Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Punkt S o współrzędnych dwa i siedem jest środkiem odcinka A B, w którym A równa się minus jeden i trzy i punkt B ma współrzędne. Właśnie mamy określić współrzędne punktu B. Zaznaczmy tę sytuację w układzie współrzędnych. Mamy oś X, mamy oś Y. E, punkt S ma współrzędne dwa i siedem. Raz, dwa na X, siedem na Y. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu jest punkt S o współrzędnych dwa i siedem. Punkt A ma współrzędne minus jeden i trzy. Minus jeden i trzy. Raz, dwa, trzy. Gdzieś tu jest punkt A. No i teraz gdzie będzie punkt B? Punkt B na oko będzie gdzieś tutaj, prawda? No bo skoro S ma być środkiem, no to tutaj musi być gdzieś punkt B. No jak znaleźć współrzędne punktu B? Skoro współrzędne punktu A to jest minus jeden i trzy, a niech B ma współrzędne jakieś x i y, ok? No teraz musi zachodzić taka własność, że minus jeden, czyli to co stoi tutaj, dodać x, minus jeden dodać x, podzielić na dwa, czyli to plus to na dwa, musi dać to, co jest na środku, czyli dwa. Czyli mnożymy sobie stronami razy dwa, minus jeden plus x równa się cztery, minus jeden na drugą stronę, czyli x równa się pięć. Pierwsza współrzędna tutaj musi mieć, e, musi być piątką. No zobaczmy, w zasadzie jest już odpowiedź A. Tutaj mamy pięć jako pierwszą współrzędną, ale jeszcze sprawdźmy profilaktycznie drugą współrzędną, czyli y. W ten sam sposób, czyli piszemy trzy dodać y, trzy plus y podzielić na dwa, to plus to na dwa daje nam siedem. No i mnożymy stronami razy dwa, czyli będzie trzy plus y równa się czternaście. trzy na drugą stronę, czyli y równa się jedenaście. No i jest taka e, odpowiedź, czyli punkt B ma współrzędne, zobaczmy, pięć i jedenaście. Odpowiedź A.